To jest szybki restart, panie, z uzupełnieniem ammo i amunicji i kamizelki. Robię to w stary w 1,5 sekundy. Pyk, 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 pyk i jest restart.
Tego live'a już nikt nie ogląda.
No już wszyscy poszli spać, kurwa. Nuda już teraz jest trochę, powiem ci. Sam bym już nie oglądał.
Ja to... Może dwie osoby to ja i ty.
No po ósmym restarcie już stwierdzili, że dobra, idziemy.
Kondiash, idę sprawdzić bankomat.
Staną o 8 rano do roboty i dalej będziemy w tym samym miejscu.
Sprawdziłem. Chuj. Dobra, lecimy. Lecimy!
Tak jest. Po raz pierwszy.
Lecimy na Poznań.
Teraz się uda.
No i patrz, ktoś przeżył atak z broni nuklearnej faktycznie.
Kondiash, biegnij, już zostaw ich, zostaw ich.
Teraz będą wszyscy do mnie ładować. Ja biegnę obok kogoś.
Chodź, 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 chodź.
Idę.
Biegnij, biegnij, biegnij. Dobra osłona była.
Oła. <laughs> No mnie w locie postrzelili, to jest...
Na pewno musi być jakaś inna droga. <laughs> Nie wierzę, że to jest ta najlepsza. <laughs>
To jest, stary, najlepsza droga. Sobie teraz tylko możesz wyobrazić, jaka jest inna.
Dobra, ja zaraz ginę.
Nie idźmy, dopóki mi się trochę życie nie podreperuje.
To się schowaj za osłoną. Dobrze, dobrze, właśnie tak.
Dobra, jako tako to wygląda.
No tak, tylko że ja już nie mam w ogóle życia.
O kuźwa. Chyba ktoś nie... Trafiliście pewnie w barierki, co?
Nie wkurwiaj mnie.
<laughs>
I teraz patrzcie się.
Nie, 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 nie.
Shift, Enter, Control, Page, Up, ja jestem gotowy.
Ctrl Alt Delay.
<laughs>
Alt F4.
Nie. Nie poddawaj się. Młoda godzina.
Ja się nie poddaję, ja walczę o 700 tysięcy.
No ja zarobię hajs i będę <laughs> kuźwa miał mniej niż na początku tej gry.
Dokładnie.
<laughs> Niż wydałeś. Mniej niż wydałeś na ammo.
Wisisz mi amunicję. Ja potem będę musiał po tej misji kurwa sklepiki okradać, żeby się odrobić. Odkuć kurwa. Dobra, dalej, gazem.
Pan zostaw ich już, biegnij, biegnij.
Holy shit, man.
Nie, ty, ale mam prawie full pasek zdrowia, zajebiście.
Kondiash pan.
No i nie byłem przygotowany z bazuką. O nie, ostatni widz, Martin. Nie!
<laughs>
Już nawet on się poddał.
Oh.
Jaki dramat.
Nie przejdziemy tego.
Ty to daj na YouTube'a 10 godzin później.
No mówię. Chłopaki rano wstaną do szkoły o 8, a to będzie ten sam punkt, kurwa, restart. Nie.
Przyjdą i... O, jeszcze live trwa.
<laughs> No. A to już po raz piąty robimy to
Ostatnie grosze pieniędzy.
<laughs> Wszyscy wyczyszczeni z kasy, kurwa. I nagle game over w GTA. Nie ma możliwości, nie ma pieniędzy, nie ma, kurwa, koniec.
Lecimy?
Tak.
No lecimy.
Już to na pamięć masz chyba, kiedy lecimy.
I kill you! Biegnę! Biegnę, bo chcę.
Simon z Ocela. Trafiamy w tym locie.
Snajperzy.
Ale fuks.
O, dostałem kulkę porządną.
Punkt macie?
Tak, ja zaliczyłem wszystko. Mało życia co prawda, ale tu powinno mi się zrespić.
Teraz full skupienie to.
Jaro? Nie zostawiaj tak nam w tyle.
No czekaj, bo mnie...
Jazda, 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 jazda!
Nie zostałem.
Dostałeś?
Zostałem.
Gdzie? Z tyłu? Biegnij, Jaro! Wierzymy w ciebie! Nie, nie za późno.
Zginął. <laughs> Dlaczego?
Ale proszę, coraz lepiej mi idzie.
Nieudany napad. Można szybko powtórzyć.
Aha.
To było.
Kondiash teraz myśli, kurwa, po chuja z nim zacząłem to grać.
<laughs>
Już bym se spał.
Nie no, ja do czego nie zmuszam, nie?
O kurwa.
<laughs>
Żeby nie było.
To jest ostatni strzał i lecimy.
Już wyliczyłeś, ile strzałów mam z bazuki, nie?
Uwaga! Kurwa.
Kto mnie zabił?
Po ciebie nikt.
Ale dostałem z bazuki w plecy.
Nie dostałeś. Przeleciała przez ciebie moja piękna rakietka.
<laughs> Pod nogami.
<laughs>
Siatę założył. To nic, to nic. Zawsze możemy powtórzyć w końcu. Która to jest próba?
Tak. Powiem wam, że w dobrym miejscu tutaj jest ten restart.
A ja muszę panowie zalecieć.
Jakoś twórcy gry przewidzieli, że tutaj
O, to trzeba się teraz zmobilizować.
Dobra, Radian rezerwowy. <laughs>
jeden chyba zostawił PS-a na zmyły.
Radian jesteś?
Ja ostatnie panowie już.
Co?
Ja ostatnie teraz jadę.
A tam ostatni.
Co ty mówisz? A ten nie możesz tam tego zrobić.
Okej.
Ostatnia rakietka, lecimy. Dobrze, lecimy. Teraz dobrze poszło. Nic życia nie straciłem.
Ja połowę?
Ja nic.
Dobrze, to jest to. To musi być to. Tylko teraz życie stracę.
Co?
<laughs>
To jest genialne. O nie, pały. Kurwa, już jestem martwy.
Nie.
Dobra panowie, ja lecę.
Nie!
Nie.
Tak. Nie no, spadam. Ja spadam.
Może on dobierze kogoś z tego.
Oj. No i musimy od nowa.
Dobrze, Jarobo, nie ogarniałeś.
No?
Co teraz?
Co od nowa?
Co teraz? Powtórka, nie powtórka.
No nic, nie rozpoczniemy restartu już.
Jak to?
Dlaczego? Bez jara się nie da?
Nie.
O, dupę.
Lord Vader.
I jestem. O.
No. I chcę ci powiedzieć, że w sumie cały ten napad kosztował mnie tylko 200 tysięcy baksów i tyle.
<laughs>
Warto było.
Warto było.
Nawet się nie zwróci, jak kończymy to.
No nie wiem, tak liczę, że z 60 baksów, tak nie, 45 może, 50. No nie wiem właśnie.
To, a Radian jest? A Radian jest? Mago?
No to i tak będziemy musieli od nowa wtedy. No w TS-ie jest, ale może zasnął.
No ale początek jest bardzo prosty. Dawaj, dawaj tymi obcasikami.
Może wiesz.
Tak to...
Myślę, że Rady po prostu był tak zainteresowany naszą rozgrywką, że zasnął przed TS-em.
<laughs>
<laughs>
Mamy tego Jak się nazywa w fabulce?
Shit.
Żul.
Co?
To jaki jest plan?
No właśnie.
Do mnie ten ciągle dzwoni.
Bierzemy randoma jakiegoś?
Co, jakąś misję?
Czekaj, gdzie ten radio? Wake up.
Rocket League?
Możemy pójść. Będzie nas trzech, nie?
Puchar masz?
Mam.
To dawaj.
Dobra.
Dobra.
Dobra, to na razie panowie.
Czyli, no heja. A potem jak
Kiedy znowu?
Nara.
będziemy zaczynać od ten...
To dopiero we wtorek, poniedziałek, tak? Za tydzień.
Co? GTA?
No to na razie. No GTA.
No chyba tak. Ty, a potem zaczynamy od samej już misji, nie?
Narka.
No, na razie.
Narka. Jak zaczynamy sobie misję?
Ja nie muszę wracać do chaty, żeby mi się tu coś tam... Dobra, wychodzę.
User disconnected from your channel.
Rocket League.